Można dojechać na hulajnodze do Rzymu? Można. Tak. Szukając cienia do nagrania, ale jakby do suszenia namiotu wilgotno wam powiem. Tam w oddali góry, a ja sobie spałem tutaj, śpiworek miałem. Oczywiście znowu sobie nie przemyślałem, położyłem sobie w słońcu koło klatki z sową, tutaj sowa taka biała. Położyłem sobie... Tor! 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 A nie słyszy mnie. Super pies, powiem wam, wielki, bydle takie. I na pierwsze wrażenie takie, o kurde. Ale mówię, kurde, jak otwarta brama. Poszedł jeść, to już teraz nie przyjdzie. Tata, który to prowadzi, w ogóle prowadzą to trzej faceci. Ten największy ma na imię Michel. Michelle, tak. Potem ten średni może mieć z 12-13 lat, może więcej. Serafino. Zawsze szukam odpowiedników tych imion w polskich. No i Serafina to moja babcia, prababcia. Od strony dziadka. O, w ogóle dziadek. Piotr, pozdrawiam. Wiesia też. Jest dobrze, wracam do domu niedługo. I najmłodszy z nich, którzy tutaj, wiecie, pomaga im oporządzać całe to Sirio. A Sirio to nie wiem. O, dziewczyny i chłopaki przyszły się przywitać. Na nich wczoraj skończyliśmy i na nich dzisiaj zaczynamy. Ja zadałem im to pytanie, wiecie? Bo oni zaprosili mnie na kolację. Ja mówię, nie, że ja pojadłem, że razem z psami jadłem. A oni mówią, no i wiecie, i to jednak ja już się nauczyłem w tej podróży, że jak ktoś zaprasza, no to ja nie czekam, aż drugi raz mnie będzie zapraszał. Jakby dlatego kogoś to robię, że... Patrzcie, co za słodziaki. Słodziaki, pokażcie się do kamery. No, wąchaczki macie fajne? Pokażcie ryjaczki. Wiecie, to ja już jakby z natury nie odmawiam. Im jest wtedy przyjemniej, oni się cieszą, ja poznaję ich od środka, siedzimy przy wspólnym stole, gadki, szmatki. Na początku myślałem, że się z nimi nie dogadam, ale nie miałem translatora, potem uruchomili Wi-Fi, ale nie potrzebowaliśmy tego Wi-Fi. Jak siądziesz przy stole z kimś, były brechty, znaczy śmieszki, pogadaliśmy im, zadałem im to pytanie, nie? Słuchajcie, no wiem, macie tutaj dużo zwierząt, zaczęli liczyć, wymieniać, mówię, gatunkami mi wymieniajcie, wiecie, że nie świnie i ile tych świń jest, ale jakby gatunkami. I było śmiesznie, bo się pogubili. <laughs> Mówię, dobra, nieistotne jakby, don't worry. I mówię, dobra, ale no macie kury i jecie te kury? Macie świnki i wiecie, i oni załapali i mówią, no to jemy świnki i mają krowy. Ale kur nie jedzą, bo kury dają im jajka.
Wiecie, jakby logiczne. Więc zrobili bruschettę, w sensie takie krojone pomidory z oliwą i oni to położyli na stole. Ja siedzę sam przy tym stole i oni mówią jedz. A ja mówię, o nie, czekam na was. Wiecie, że jak byłem najedzony, to jakbym tu skubnąłem, tam coś tego. Położyli tą bruschettę, taki ciasto jakby z pizzy, takie płaskie, tylko trochę grube. No wiadomo, nie, to nie jest na pizzę, to się tak mówi. Oni mówili na to, ale ja, wybaczcie, jakby ja musiał sobie to wszystko pisać na ręce, na zeszycie. I co? Zgubiłem wątek? Aha, ale jak przyniósł ryż, takie niby a la risotto, ale to taki ryż z pomidorami, nic więcej, oliwa, ryż, pomidory, trochę soli. I ten ryż był taki, wiecie, ten ryż ma swoje odmiany ryżu, jest mnóstwo odmian ryżu. Ten był taki basmati, coś takiego, ale taki al dente, widać, że on umie gotować. Prawdziwy piec do wypiekania pizzy, stoi w kuchni. No takie danie restauracyjne, ale tak na szybko i po chłopsku. Pyszne to było, ale dużo nie mogłem wcisnąć. I przeleciała mi przez myśl oczywiście, jak już była taka atmosfera, wiecie, ha, ha, hi, hi w ogóle i śmiechy, chichy. Przeleciała mi, mówię, tą kamerę, bo wy chcecie tych człowieków na tych filmach. Ale to jest znowu przekraczanie jakiejś strefy intymnej, jakby zupełnie o czymś innym. Jakby przeleciało mi tylko przez myśl. Dodatkowo nie poszedłem w to przy okazji tego, że oni, zapraszając mnie do domu, widziałem, że się wstydzili tego. Wiecie, jak trzech facetów mieszka i żadna kobieta tutaj nie tąpnie nogą, że każdy ma posprzątać po sobie, no to jest bałagan. Bałagan potrafi zrobić jeden, dwóch to nie wiem, jaki to jest odpowiednik słowa bałagan przy ilości większej, no a przy trzech, no na serio, jakby chciałem iść umyć ręce w łazience, to widziałem zażenowanie na minie tego chłopaka i jemu też było głupio, nie? Jakby wiecie, to już jest znowu coś takiego do przekroczenia. Odpuszczam sobie to, to nie jest opowieść o tym. Ale słuchajcie, zostało 42 kilometry do... Idę tego tora wam pokazać. Tor! Tor! Może ja źle to wymawiam, ja to po włosku ten tor powinienem powiedzieć, bo oni mówią to tak krótko. Nie wiem jak, nie nauczyłem się jeszcze. I co? 42 kilometry. Michel mnie, Michele przestrzega mnie przed drogą, wiecie, tymi samochodami. Tor!
Dobra. Ej, no chodź. No chodź. No chodź, przywitaj się. On mi powiedział, jaka to jest rasa. Oczy ma do wyczyszczenia, ale wielkie to bydle takie z 80 kg waży. Więc jak ja tutaj wszedłem, a on zaczął szczekać, no to wymiękłem. A co to za ptak się tutaj śmieje? A co to za ptak się tutaj śmieje do mnie? Dzień dobry. Co to za ptak? Nie jest to emu? Dwa takie se tutaj chodzą. Kury tam. Tor ich pilnuje. I co ja to mówiłem? 42 km i przestrzegają mnie przed tymi, wiecie, żeby mnie ktoś nie zahaczył. No, ale to tak jak jest z tym Marco, który mi tłumaczył wejście do miasta, dojście do miasta i mówi, a ale przecież, no jakbyś ty tutaj dojechał, to ty na bank znajdziesz to miasto. Więc ja mam z tyłu głowy cały czas to, wiecie, jakby ta euforia mi nie woda sodowa i to nie odbije mi. Za długie to przywitanie, nie? Bo tu jest tyle rzeczy do opowiadania i tak dalej. Ja mówię, że ta przygoda mogła być trwać dłużej. No serio? Serio, razem żeśmy jedli wczoraj, a teraz na mnie podnosisz głos? Wystraszyła się. No, stara suczka. Stare suczki tak mają. Dobra, ładny kadr jeszcze na zakończenie. I powiem wam, dostałem kawę, Michele mi zrobił i co? I poszedł oporządzać wszystkie zwierzęta, a oczywiście młodzież śpi. No bo jak? Aha, godzina 9, a wczoraj mi mówią, a o której wstaniesz, bo my o 6. <clears throat> O 6? Jak mi przygrzało w namiot o 8, to oni jeszcze do tej pory nie, oni by powinni też mieć namiot w takim słońcu. To od razu by się obudzili. Dobra, pozdrawiam wszystkie młodzieże, które lubią spać do południa. No, drzewa przy drogach mają okazałe, trzeba przyznać. Tak. Attenzione, attenzione, tutti. Mamy to. I co? Patrzcie. Hop! Do Rzymu na hulajce. Dało radę. Trąbią. Właśnie mi się przypomniało, że ich sygnały karetek brzmią jak policyjne samochody z filmów z Louisem de Funès. O, tu będzie bam zaraz. O nie, wyhamowała pani. Tak, trzeba uważać, no. Trzeba uważać delikatnie i teraz no jeszcze No. A, tam pisze, że już nie ma Romy. To byście wiedzieli, zanim ja się odwróciłem, że już jesteśmy. Ha! Dobra. Pierwsza część planu wykonana. Z Tarnowskich Gór do Rzymu. Dobra, tu jest trochę cienia. To sobie jeszcze podprowadzę. W sumie to tego materiału dzisiaj nie nagromadziłem, bo wiecie, ja za wszelką cenę chciałem tutaj dojechać. Mi pokazało 42 km. Potem gdzieś był jakiś objazd, więc ja myślę, że 50 pyknąłem, bo mam już końcówkę baterii, więc jakby to też jest wyznacznik. I co? I pierwsze 20 km, 25, no powiedzmy, to było, wiecie, taką fajną drogą. Za miastem, przez jeszcze pola, wszystko było fajnie widać, takie wzniesienia, górki. A potem jak przekroczyłem tablicę Rzym, no to się zaczęło. I powiem wam, że to jest najdłuższe 20 km, czy tam 20 parę. I jakie przejechałem na trasie. Najdłuższe, bo raz, że wolniej jedzie się. Chodniki, zejścia, trzeba sprowadzić. Oj, źle wjechałem, trzeba zawracać. Tu pod prąd wjechałem prawie na autostradę. Musiałem się cofnąć. No, tutaj teraz wiatr będzie. Słuchajcie, ale to może wykorzystam to wejście i powiem, że wpadła kolejna kasa od Ani, z którą razem kiedyś pracowaliśmy. Ania niedaleko w sumie mnie mieszka. A nawet jej babcia pokazała mi tajemne, sekretne miejsca na grzyby zieleniotki. Także pozdro dla babci. Tak, jest anonimowa też wpłata. Anonimowa o tyle, że mam o niej nie mówić, ale ja wiem doskonale, kto to jest. Tak więc co? Całusy, uściski dopiero po powrocie. Dobrze, cieszę się, że też się do tego przyłożyłaś, bo jakby no to co się będzie działo w Ząbkowicach po tym, jak to zaczniemy realizować z tą kasą, te dzieciaki to i twoje wnuczki też będą z tego korzystać.
Słuchajcie, jeszcze jest, i to była stówka. Jeszcze jest stówka od dziewczyny, czekajcie, bo mam ściągę, Patrycji. A Patrycja nas ogląda, bo to ona jest w ekipie, która zaprojektowała nową szkołę w Tarnowskich Górach, która właśnie powstaje. Wylane są już mury, jest pierwsza kondygnacja gotowa. Słuchajcie, to jest właśnie nie szkoła, ta taka... O, jaki piękny pomnik tam jest. Chyba sobie zdjęcie zaraz pójdę zrobić. Taka szkoła, która uczy w inny sposób. Uczy w taki sposób, jak powinny uczyć wszystkie szkoły. No ale wiecie, jak to te państwowe szkoły mają, po prostu no, z czasem się tak z nimi stało, jakby no nie da się przy takiej ilości wprowadzić takich, no jakość idzie za tą ilością. Ja nie mówię, że polskie szkoły są złe. Jakby trochę stygmatyzują i jakby Fundacja Serca Kreacja, jakby od tego się zaczęło. Także dziękuję za wpłatę i powiem Wam, bo mam to wyliczone, na chwilę obecną jest 7670 zł. No i 30 euro, które dali mi ludzie po drodze, jak jadę i opowiadam im o tym i te 30 euro mam po prostu przy sobie. Pięknie dziękuję w imieniu tych dzieciaków, które będą mogły to robić przez cały rok. Woda. Normalnie do picia. Przed chwilą widziałem, jak tu kierowcy, którzy jeżdżą, wiecie, obwożą ludzi, podjeżdżają, normalnie piją, leją sobie do butelek. Widać, jest magiczna, bo wszyscy tutaj tacy ładni. Taki park, kompleks zielony. Przejechałem właśnie przez zoo. Spałem dzisiaj w zoo u Michela, więc jakby... Nie wiem, czy Michela, może Michela. Więc jakby mam dość zoo. Wjeżdżam w te francuskie alejki. Trochę się tak tu poczułem przez moment. Google mi się zapytał znowu, chcesz jechać może tędy? Patrzę, zielone ostaje, takie ostoje. Ostaje. Więc mówię, dobra, to patrzę na zegarek, jeszcze mam tam, chmury idą tam takie wielkie, nie wiem, co z tego będzie, nie sprawdzałem, ale mówię, dobra, z 9 zrobiło mi się 12 km, mówię, zjem se melona i se go tutaj pokroiłem.
Słodki, powiem wam, kto nie jadł melona, nie? Jakby kupisz w Tarnowskich Górach, w Kauflandzie, promocja jest teraz. Ale on nie smakuje tak jak ten tutaj kupiony na straganie od pani, która go sama sadziła, wiecie? Ja nie mówię tego, żeby wam było przykro. Ktoś mi tam zarzucił, wypchnął mi, żeby ty pokazujesz takie rzeczy, a my tu siedzimy w domu i leje, tak? Bo lało tam u nas, u was dość długo. No to co? Trzeba zabrać tyłek i jakby zrobić coś, żeby było inaczej, nie? Znośnie. Głupio gadam, wiem. Głupio. Nie jem już, bo już nie będę przy was jadł. Poza tym się już wszystko kończy. Minąłem tablicę Rzym. Patryk. To jest szef Mobiway. Powiem wam, ja bałem się, że ona się rozsypie po drodze. A ona nic. Bałem się o klocki w pewnym momencie, bo mnie ktoś nastraszył. Nic. Epic. Epickie. Nazwaliście to Epic. Tibo jest epickie. Przy okazji i dotarłem tutaj, wiecie, dzięki temu. To nie dzięki, że ja to prowadziłem. Każdy by mógł prowadzić. Każdy może dojechać do Rzymu na hulajnodze z firmy Mobiway. Tak. Bez zastrzeżeń. W takim razie jeszcze podziękuję chłopakom z serwisu Mobiway, którzy ją przygotowali, bo podobno Marietta mówiła, która tam też pracuje, że chłopaki użyli specjalnych technik i dlatego mi się to udało. Także chłopaki, konstruktywne myślenie, burze mózgów i tamte rzeczy ulepszamy i polepszamy i powiem wam, no w Europie takiej szukać. W Europie, na świecie. W Gliwicach taka firma, nie? Także dzięki.
Się jest ino człowiekiem. To mi się zapomniało, ale mi się przypomniało. Przypomniało mi się, że moje kolana, Patryk, moje kolana chciały podziękować całej ekipie <clears throat> za amortyzatory w Tibo zamontowane. Bo powiem wam, że Europa dziurą stoi. Wszystkie drogi, bez wyjątku. No zdarzały się trasy rowerowe, ale one świeżo położone, jakby, wiecie. Więc... A nie mam chargera do prądu, mi się przypomniało. Także Patryk, dziękuję i jeszcze za zaufanie, że jakby, wiecie, napisałem i jakby tyś się zgodził na to. Jak gdyby bez gadki. Ja wiem, że miałem support, bo chłopaki z TG, hulajki TG, Marek mnie asystował i supportował jakby i wprowadził w ogóle w temat i cię przekonywał i potem nawet był tak pospinany, że dziennie mówi, będę do ciebie dziennie dzwonić. Ja, dziennie. Zadzwonił z 5 razy, pytać się jak tam, ale jakby martwiąc się, tak, o mnie. Mobiway, pamiętajcie, najlepsze hulajki. Sprawdźcie to, sprawdźcie. Ale to wejście jest też po to, żeby wam pokazać, że mam spanko, w sensie grunt, kamienie są, jakby na nie kamieniach jeszcze nie spałem. Dobrze, że wziąłem materac taki dmuchany. 122 euro za dwie doby. Straszna cena. Ale brakło mi prądu brakło mi prądu. Przejechała dzisiaj strasznie dużo kilometrów, więc jakby nie ma się co dziwić. Troszkę podprowadziłem. I na drugim stronie końca miasta jest drugie takie miejsce. 20 parę kilometrów. Nie, wiecie, nie jakby 122. Jutro będę liczyć, żeby na pociąg nazbierać. Także sorry dziewczyny, suwenirów z Rzymu nie będzie.
Idę rozkładać namiot. Ale to jest miejsce, polecam wam. Ja tu się dopiero przejdę, to wam poopowiem. Kurde, ale mam szczęście. Wjechałem na to pole namiotowe, rozłożyłem namiot i mówię do gościa, daj mi taki adapter, nie? Taką przejściówkę z tego twojego dziwnego takiego na moje takie normalne. Dla niego moje jest dziwne. Ale ten... On mówi, nie mam. Ja mówię, jak nie mam? Masz pole namiotowe, wynajmujesz pole, stawiasz taką budkę z takim dziwnym czymś i nie masz przejściówki? No nie mam. Ja mówię, ale ja byłem, jadę, we Włoszech nawet były takiej jakby... A on nie ma. Ja mówię, no i co teraz? Mówię, on mówi mi, każdy se wozi ze sobą. Ja mówię, no ale ja odejmowałem sobie, żeby mieć ten bagaż jak najlżejszy, a ty mi mówisz, że ja mam wieźć po drodze w ogóle nawet nie użyłem. Wieźć i dopiero we Włoszech użyć. A on mi mówi, tam jest panorama, idź se kup. To se idę. No, to był szybki szpil. Se kolega ze mnie żart zrobił. Znaczy pewnie nieświadomie, nie? Jakby wysłał mnie do sklepu po przejściówkę elektryczną. Panorama spożywczego. Euro. Spożywczego. Jakby... No fajnie w tym sklepie, nie? Ja powiem wam, tam są takie rzeczy, już widziałem dzisiaj, jak rano kupowałem, nic tylko robić ciężko na euro i przyjeżdżać tutaj kupować, bo mają taki wybór. Uuu, jadłbym. Jadłbym, ale dzisiaj tylko pizzę. Zawsze mam takie, jak podepnę hulajkę do prądu. Uff, nie rozkładanie namiotu, tylko jakby ten prąd, bo jakby nie mieć tego prądu, to nie mogę tego robić. A jutro 11 km z drugiej strony miasta jest dworzec. Chciałem powiedzieć PKP, pociągowy. I co, rano wstaję, piję kawę, jadę na drugą stronę miasta i już wtedy zaczynam szukać renesansu. Jakby wiecie, no, dokument projektu. Sorry za wygniecioną koszulkę, ale nie zabrałem żelazka. Dokument projektu w drodze do renesansu. Mi się wydaje, że ten renesans ja już mam tutaj. <clears throat> Samo to, że wyrwałem go z miasta Tarnowskie Góry, to już jest jakiś przełom. Natomiast no, po to tu jadę, żeby... Po to tu jestem. Ja już tu jestem. Po to tu jestem, żeby go szukać. Czy go znajdę? Nie wiem. Jest go tutaj pełno, ale jakby wiecie, można być niewidomym w stadzie kur i nie złapać żadnej. Tak. <clears throat> To był Fajny dzień, trudny. Uczę się cały czas jeździć po tym mieście, bo tego jeszcze mi trzeba. Jutro się będę uczyć dalej i delikatnie, pamiętajcie, wy też tak jeździcie, ostrożnie oglądajcie się za siebie, jeśli macie pierwszeństwo, mimo to podjeżdżajcie, hamujcie. <clears throat> Cały czas tak robię, nie umiem się tego oduczyć. Jestem tak swobodny przed kamerą, tak się czuję swobodnie przed kamerą, że jakby mi to nie przeszkadza. No, każdy się drapie, nie? Jakby nie każdy publicznie, tylko idą gdzieś za róg i tam się drapią. Ja nie. Wykąpałem się, jestem świeżutki, chciałem zrobić ujęcie z basenu, ale tam jest tak głośno i oni grają covery, boję się, że YouTube mi to odrzuci. Nie wiem, ile oni będą grać, bo jestem zmęczony, ja bym chciał się już położyć spać. Znaczy, jeszcze będę montować. Więc w sobotę już zobaczycie odcinek z piątku. Aha, wy już go oglądacie. Sorry, to przesunięcie tego czasu, nie nauczę się. I co? I moje skarby, dziewczyny kochane, ja już zaraz będę w domu. Posprzątać tam ładnie, przygotować mi rosół. O, jak mi się chce rosołu. W ogóle cokolwiek, wiecie, ogórkowa, której tak nie za bardzo, ale też ją zjem. Patrzcie, za mną takie tutaj kempingi są. Możecie sobie tutaj przyjechać i wynająć. Drogo jest, ale czego się spodziewać jakby po takim wielkim mieście. Dziękuję Wam, że oglądacie cały czas te odcinki. Liczba odsłonięć na kanale dużo znaczy. Dużo mówi mi. <clears throat> Mógłbym to robić cały czas. W sensie nie, że jakby poza domem, ale jakby mówić do kamery i tworzyć jakieś rzeczy. Myślę, że gwarki w tym roku zrobimy, Bartek mi podpowie jak, <clears throat> zrobimy właśnie na hulajce. Żegnam się z Wami w ten dzień, w którym dotarłem do Rzymu. Wiele by opowiadać, więcej tych rzeczy zawarłem w mojej książce, nie wiem, w zeszycie. Kupiłem sobie w Żorach 90-kartkowy zeszyt i braknie mi stron. Jakby podsumowanie zrobię w pociągu, muszę sobie coś tutaj kupić jeszcze, bo mi braknie stron. Nie wiem, czy ja to będę wydawał. Jakby nie mam, jakby nie myślę o tym, jakby piszę, bo nie wszystko na tych filmach idzie ująć, nie wszystko idzie jakby dopowiedzieć. No, ja wyłączam kamerę i zaczyna się dziać mnóstwo rzeczy, o których nie jestem w stanie wam powiedzieć, bo te filmy by były po godzinie. A to jest myśl w ogóle. Dobra, trzymajcie się mocno i ciepło i korzystajcie jeszcze z tych resztek wakacji. Jedźcie na Chechło, moczyć tyłki. Tyłki. Dobra. Pa!